Cześć! Zbliżają się święta i w tym świątecznym czasie ludzie mają swoje różne tradycje, różne czynności, które zazwyczaj w tym okresie wykonują. Z okresem świątecznym wiążą się także różne specyficzne słowa, wyrażenia, frazy, idiomy, zarówno w języku polskim, jak i także w języku angielskim. No i właśnie tym zajmiemy się dzisiaj. Przedstawię Ci dzisiaj dziesięć idiomów, wyrażeń, fraz związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Zaczynajmy. Let's go! Zaczynamy od wyrażenia Christmas came earlier this year, czyli święta przyszły wcześniej w tym roku. Tego wyrażenia użyjemy, gdy niespodziewanie przytrafi nam się coś fajnego, coś ekstra, coś pozytywnego i niespodziewanego. Na przykład I won a new car in a lottery. Wow! Christmas came earlier this year. Czyli wygrałem na loterii samochód. Święta przyszły wcześniej w tym roku. Kolejne wyrażenie lit up like a Christmas tree, czyli świecić się jak choinka, czyli ubrać się zbyt przesadnie. Na przykład she always wants to lit like a Christmas tree. Czyli zawsze chce świecić jak choinka, zawsze chce tak się przesadnie, ekstrawagancko ubierać. Następne wyrażenie all my Christmases have come together, czyli dosłownie wszystkie moje święta zeszły się razem. Tego wyrażenia użyjemy, gdy nasze marzenie się spełniło, gdy osiągnęliśmy coś, o czym marzyliśmy, coś, czego pragnęliśmy. Na przykład last week I got a promotion and my boyfriend proposed to me. All my Christmases have come together. Czyli w zeszłym tygodniu dostałam awans, mój chłopak mi się oświadczył, wszystkie moje święta zeszły się razem. Czyli jestem bardzo szczęśliwa, szczęśliwy. Kolejne ciekawe wyrażenie trim the Christmas tree to po prostu udekorować choinkę. Na przykład we will trim the Christmas tree the day before Christmas Eve. Czyli udekorujemy choinkę dzień przed Wigilią. Kolejne wyrażenie jest mega ciekawe, mianowicie white elephant, czyli dosłownie biały słoń. Wyrażenie to opisuje jakiś taki niechciany prezent, który, z którym nie za bardzo wiemy, co mamy zrobić, który też za bardzo nie jest praktyczny ani przydatny. Na przykład I got a white elephant again from Jane. Znowu dostałem białego słonia, czyli taki nieprzydatny prezent od Jane.
Kolejne wyrażenie to ring in the new year oznacza zorganizować sylwestrową imprezę. Na przykład I want to ring in the new year with all my friends, czyli chcę zorganizować imprezę sylwestrową ze wszystkimi moimi przyjaciółmi. Kolejne ciekawe wyrażenie to the proof is in the pudding, czyli dosłownie dowód jest w puddingu. Wyrażenie to oznacza, że dowód na sukces czegoś można znaleźć tylko poprzez testowanie czegoś lub na podstawie konkretnych dowodów. Na przykład if you think my business is going bankrupt, look how much I am making. The proof is in the pudding. Czyli jeśli myślisz, że moja firma zbankrutuje, zobacz, ile zarabiam. Dowód jest w puddingu. Kolejne wyrażenie don't get your tinsel in a tangle, czyli dosłownie nie poplącz sobie łańcucha. Wyrażenie to sugeruje, żeby nie stresować się, nie przejmować, nie nakręcać takiej nerwowej atmosfery tuż przed świętami, tak jak to wiele ludzi ma w zwyczaju. Kolejne wyrażenie bardzo popularne to get the holiday spirit, czyli czuć ducha świąt. Na przykład I'm not getting the holiday spirit this year, czyli nie czuję ducha świąt w tym roku. A ty? Are you getting the holiday spirit this year? Daj znać w komentarzach. I w końcu ostatnie wyrażenie there's no time like the present, czyli co masz zrobić jutro, zrób dzisiaj. Na przykład come on, you have to finish this project. There's no time like the present. Czyli no dalej, musisz skończyć ten projekt. Co masz zrobić jutro, zrób dzisiaj. Ok, podsumujmy sobie dzisiejsze świąteczne wyrażenia. Christmas came earlier this year, czyli w tym roku święta przyszły wcześniej. Tego wyrażenia użyjemy, gdy coś pozytywnego, niespodziewanego, ale przyjemnego nam się przytrafiło. Lit up like a Christmas tree, czyli świecić się jak choinka. Czyli ktoś jest przesadnie, zbyt ekstrawagancko ubrany. All my Christmases have come together. Czyli dosłownie wszystkie moje święta zeszły się razem. Tego wyrażenia użyjemy, gdy mieliśmy dużo szczęścia, spełniły się nasze jakieś marzenia, pragnienia. Trim the Christmas tree, czyli ozdobić choinkę. White elephant, czyli dosłownie biały słoń. Jest to jakiś prezent, który jest bezużyteczny, być może trochę kłopotliwy, zwłaszcza taki, który jest albo drogi w utrzymaniu, albo trudny do zbycia. Nie za bardzo wiemy, co możemy z nim zrobić. To ring in the new year, urządzić imprezę sylwestrową.
The proof is in the pudding, czyli dosłownie dowód jest w puddingu. Wyrażenie to oznacza, że sukces czegoś możemy ocenić tylko na podstawie testowania tego czegoś lub konkretnych jakichś dowodów. Don't get your tinsel in a tangle, czyli nie poplącz sobie łańcucha. Wyrażenia tego użyjemy, aby uspokoić kogoś, żeby zasugerować, żeby nie stresował się, nie wprowadzał takiej nerwowej atmosfery przed świętami. Get the holiday spirit, czyli po prostu czuć ducha świąt. I w końcu there's no time like the present, czyli co masz zrobić jutro, zrób dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejsze wyrażenia zostaną Ci w głowie. Daj znać w komentarzach, oprócz tego, czy czujesz ducha świąt. Daj także znać, czy znałeś, znałaś wcześniej te wyrażenia. Życzę Ci wesołych, spokojnych świąt. Merry Christmas i do zobaczenia w następnym filmie.